Miałem 42 lata, byłem trzeźwy od 8 i życie toczyło się w spokojnym rytmie, którego potrzebowałem po latach upadku: praca w magazynie, skromne mieszkanie, cisza, rutyna, kawa o 6 rano i kolacja o 6 wieczorem. I wtedy zadzwoniła Josi. Przedstawiła się jako pracownica opieki społecznej i zapytała, czy znam kobietę imieniem Lisa. Lisa, imię, którego nie słyszałem od ponad dekady, ale które potrafiło od razu ściągnąć mnie z powrotem do najmroczniejszych wspomnień. Spotykaliśmy się, gdy byłem na dnie: alkohol, nocne imprezy, brak snu, areszt za jazdę po pijaku i 4 miesiące w więzieniu. Kiedy wyszedłem, Lisa zniknęła. Teraz Josi mówiła mi, że Lisa ma córkę, Sofię, lat 11, która właśnie została odebrana matce z powodu uzależnienia od narkotyków. I dalej, że w dokumentach, w aktach szkoły, w akcie urodzenia Sofii, jako ojciec widnieje moje nazwisko. Słuchałem, jakby mówiła o kimś innym. Nie miałem pojęcia, że Lisa była wtedy w ciąży. Josi powiedziała, że to się zdarza częściej, niż ludzie myślą, matki wpisują nazwisko, a jeśli nikt tego nie kwestionuje, państwo uznaje je za obowiązujące. Miałem wybór, albo przyjmę Sofię pod tymczasową opiekę, albo trafi do rodziny zastępczej. Poszukiwania krewnych nic nie dały, rodzice Lisy nie żyli, a jej siostra odmówiła kontaktu. Zapytałem o test DNA, ale Josi wyjaśniła, że akt urodzenia wystarczy jako dowód prawny, choć jeśli chciałem, mogłem zrobić badanie. Powiedziałem, że potrzebuję czasu, lecz musiałem się zdecydować do końca tygodnia. 3 dni rozmyślałem. Wiek Sofii się zgadzał. Była szansa, że naprawdę była moją córką. Ale ja, mężczyzna z minimalną pensją, żyjący sam, ledwo ogarniający rachunki, miałbym nagle być ojcem. W czwartek zadzwonił mój brat. Dowiedział się przez kuzyna pracującego w sądzie. Stwierdził, że zwariowałem, że Lisa pewnie wpisała kilku mężczyzn i miałem pecha, że trafili właśnie na mnie. Radził mi odmówić i pozwolić, by dziecko trafiło do systemu. Moja siostra miała inne zdanie, powiedziała, że mam moralny obowiązek chociaż poznać Sofię. Sama ma dwójkę dzieci i uważa, że żadne z nich nie powinno trafiać do domu dziecka, jeśli gdzieś jeszcze jest rodzina. Zgodziłem się na spotkanie. Josi zorganizowała wizytę u rodziny zastępczej w piątek. Kobieta, która tymczasowo opiekowała się Sofią, była miła, ale wyraźnie przeciążona. Miała trójkę innych dzieci. Sofia wyglądała na młodszą, niż wskazywał wiek. Ciemne włosy, brązowe oczy. Milcząca.
Trzymała się blisko opiekunki. Gdy przedstawiono mnie jako ojca, po prostu spojrzała. Zadałem kilka pytań o szkołę, zainteresowania, odpowiadała krótko, ale nie wyglądała na przestraszoną. Opiekunka powiedziała, że Sofia jest spokojna, pomocna, sprząta po sobie, ale miewa koszmary i płacze za mamą. Zapytałem, czy chciałaby ze mną zamieszkać. Wzruszyła ramionami. Powiedziała, że mnie nie zna. Spytałem, czego by chciała w nowym domu. Odpowiedziała, że chciałaby mieć własny pokój i nadal chodzić do tej samej szkoły. Obiecałem, że postaram się to załatwić. Tego wieczoru zadzwoniłem do Josi. Powiedziałem, że przyjmę opiekę. Brzmiała, jakby spadł jej kamień z serca. Zaczęła przygotowywać dokumenty i wspomniała o specjalnym świadczeniu dla krewnych, którzy przejmują opiekę nad dziećmi, niewielkie pieniądze, ale miały pomóc z jedzeniem, ubraniami. W weekend brat znów zadzwonił, tym razem wściekły. Powiedział, że popełniam życiowy błąd, że nie mam pojęcia o wychowywaniu dzieci, że Sofia będzie miała poważne problemy, że sami byliśmy źle wychowani i tylko skrzywdzę dziewczynkę. Oskarżył mnie o to, że chcę być bohaterem. Pokłóciliśmy się. Siostra natomiast zaproponowała pomoc. Pojechała ze mną na zakupy, ręczniki, pościel, kilka ubrań. Dała mi listę rzeczy do zrobienia, przygotowanie wyprawki, lekarz rodzinny, podstawowe badania. Czułem się przytłoczony. Wziąłem wolne w pracy. Szef nie był zadowolony, ale gdy wyjaśniłem sytuację, zgodził się być elastyczny. Wykorzystałem prawie wszystkie dni urlopowe już w pierwszych 2 tygodniach. Najtrudniejsze było wyjaśnienie Sofii, dlaczego jej matka nie wraca. Josi powiedziała, że Lisa siedzi w więzieniu i ma poważne zarzuty narkotykowe. Starałem się opowiedzieć to tak, by nie przedstawiać jej matki w złym świetle, ale Sofia zadawała pytania, na które nie miałem odpowiedzi. Przeprowadziła się do mnie na początku października. Kupiłem jej komodę, łóżko do pokoju gościnnego. Przez godzinę chodziła po mieszkaniu, zaglądała wszędzie, potem usiadła na kanapie i zapytała, kiedy kolacja. Pierwsze tygodnie były trudne. Radziła sobie sama, co z jednej strony imponowało, ale też mówiło wiele o zaniedbaniach. Potrafiła robić pranie i gotować proste rzeczy, ale nikt nigdy nie czytał jej bajek na dobranoc ani nie pomagał w lekcjach. To bolało. Chowała jedzenie w pokoju, Josi mówiła, że to typowe dla dzieci, które kiedyś były głodne. Uczyłem się od zera. Nie znałem jej rozmiaru ubrań, ulubionych potraw, codziennej rutyny, imion nauczycieli. Czułem się, jakbym tylko udawał ojca i to kiepsko. Jej szkoła była daleko, ponad godzina autobusem.
Chciałem przenieść ją bliżej, ale błagała, by tego nie robić. Nie chciała tracić koleżanek. Obiecałem, że będę ją dowoził samochodem, co oznaczało spóźnienia w pracy i wcześniejsze wyjścia. Rodzina zaczęła się odsuwać. Brat przestał się odzywać. Siostra zaoferowała opiekę w weekendy, ale Sofia nie chciała iść do nikogo obcego.
Potem zadzwonili moi rodzice.
Mieszkają w innym stanie. Nie rozmawialiśmy od miesięcy. Pewnie dowiedzieli się od rodzeństwa. Mama powiedziała, że jest mną rozczarowana. Ojciec uważał, że powinienem był wziąć prawnika. Oboje stwierdzili, że jestem naiwny, że się mnie wykorzystuje, że Sofia będzie tylko problemem. Myślałem, że ucieszą się z wnuczki, ale nie chcieli jej nawet poznać. Ani razu nie zapytali, jak się czuję. Finansowo było ciężko. Nawet z dodatkiem na dziecko, książki, zimowe ubrania, podstawowe rzeczy. Musiałem użyć kart kredytowych. Przez lata wychodziłem z długów po alkoholu, teraz znowu się zadłużałem. W listopadzie byłem na granicy. Zmęczony, wątpiący, zły na siebie i świat. Sofia była dobra, cicha, ale opieka nad nią mnie przerastała. Wciąż miała koszmary, budziła się w nocy. Miała zaległości w nauce. Codziennie pytała o matkę. W końcu zdecydowałem się na test DNA. Częściowo z ciekawości, częściowo by Sofia poczuła się bezpieczniej. Czekając na wynik, zauważyłem małe zmiany. Zaczęła mówić więcej przy kolacji. Zadawała pytania o moją pracę, dzieciństwo. Zostawiała drzwi do pokoju otwarte, opiekunka mówiła, że to dobry znak. Ale stres odbijał się na mnie. Piłem więcej kawy, spałem mniej. Wyniki przyszły, gdy była w szkole. Otworzyłem kopertę. Test potwierdził, byłem jej ojcem biologicznym. Sofia naprawdę była moją córką. Moją rodziną. Tego wieczoru pokazałem jej wyniki. Sofia wzięła kartkę do ręki, długo się w nią wpatrywała i zapytała, co dokładnie oznacza. Odpowiedziałem, że oznacza to, iż na pewno jesteśmy rodziną i nie musi się już martwić, że ktoś ją odeśle gdzieś indziej. Chciała zatrzymać wynik testu w swoim pokoju. Pozwoliłem jej. Tydzień później Yoshi zadzwoniła z informacjami na temat Lisy. Podobno zaproponowano jej program leczenia zamiast więzienia, ale odmówiła. Yoshi przewidywała, że Lisa zostanie w zakładzie karnym co najmniej 2 lata, może więcej, jeśli znów będzie miała problemy. Zapytałem, czy powinienem powiedzieć Sofii o tej odmowie.
Odpowiedziała, że decyzja należy do mnie, ale warto, by dziewczynka wiedziała, że jej matka miała szansę i jej nie wykorzystała. Postanowiłem poczekać i zobaczyć, czy sama zacznie o to pytać. Cała ta sytuacja wywróciła moje życie do góry nogami. Z samotnego mężczyzny stałem się ojcem. Część mojej rodziny uważa mnie za szaleńca. Moje finanse ledwo się trzymają. Codziennie zmagam się z myślą, czy robię dla Sofii to, co trzeba. Ale nie mogę się już wycofać. Jest moją córką. Nie ma nikogo innego. Chciałbym tylko wiedzieć, co robić i że moja rodzina zamiast traktować ją jak problem, potrafiłaby być wsparciem. Pisanie tego wszystkiego pomaga mi się oczyścić. Może nawet ktoś to kiedyś przeczyta i doradzi coś, co mi umyka. Po wynikach testu Sofia zaczęła zadawać mi więcej pytań. Chciała wiedzieć o moim dzieciństwie, pracy i dlaczego trafiłem do więzienia, kiedy się urodziła. Opowiedziałem jej o alkoholu, że piłem za dużo i przez to podejmowałem złe decyzje, że miałem kłopoty z prawem, bo prowadziłem samochód po pijaku, że po wyjściu z więzienia przestałem pić i nie tknąłem alkoholu od 8 lat. Zapytała, czy jej mama miała podobnie, tylko z narkotykami. Potwierdziłem i dodałem, że niektórym ludziom trudniej przestać. Spytała, czy ona też może mieć taki problem, gdy dorośnie. Odpowiedziałem, że nie wiem, ale razem zrobimy wszystko, by podejmowała dobre decyzje. Przestała wtedy pytać o Lisę i zaczęła interesować się moją rodziną. Pytała o dziadków, wujków i ciocie. Chciała wiedzieć, czy chcą ją poznać. Musiałem powiedzieć, że dziadkowie mieszkają daleko, a rodzeństwo ma różne opinie na temat naszej sytuacji. Zapytała, dlaczego nie chcą jej poznać i trudno było mi odpowiedzieć bez ranienia jej uczuć. W grudniu sytuacja w szkole się pogorszyła. Nauczycielka wezwała mnie na rozmowę. Powiedziała, że Sofia ma problemy z matematyką i czytaniem ze zrozumieniem. Zasugerowała pomoc dodatkową oraz spotkania z pedagogiem. Opowiedziałem o koszmarach, stresie i zmianach, jakie przeszła. Zaoferowała korepetycje, jeśli podpisze odpowiednie dokumenty. Sugerowała też rozmowę z psychologiem szkolnym. Sofia nie chciała o tym słyszeć. Powiedziała, że nie zamierza rozmawiać z obcymi o swoich problemach. Nie naciskałem, ale zapisałem ją na korepetycje. W tym czasie zaczęły się spięcia z moim bratem. Zadzwonił któregoś wieczora, oskarżając mnie, że przyjąłem Sofię tylko dla pieniędzy. Dowiedział się od naszego kuzyna, że otrzymuje świadczenia. Powiedziałem, że te pieniądze ledwo starczają na potrzeby Sofii, a resztę dokładam z własnej kieszeni. Nie wierzył. Twierdził, że na pewno dostaje więcej, niż mówię.
Odpowiedziałem, że nie zamierzam tłumaczyć się komuś, kto nie interesuje się moją córką. Jakoś rozmowa dotarła do mojej siostry. Choć popierała moją decyzję, uważała, że powinienem być bardziej otwarty finansowo. Dostałem około $400 miesięcznie, brzmi jak sporo, ale każdy, kto wychowuje dziecko, wie, że to nie wystarczy. Siostra chciała mediować między nami, ale odmówiłem. Powiedziałem, że nie chcę już rozmawiać z bratem. Sofia usłyszała część jednej z tych rozmów i zapytała, dlaczego moja rodzina jest na mnie zła. Spytała, czy to przez nią. Zapewniłem ją, że to nie jej wina. Spytała, czy byliby milsi, gdyby z nami nie mieszkała. Odpowiedziałem tak, by poczuła się lepiej, ale też szczerze, że teraz to ona jest moją rodziną, a ludzie, którzy myślą inaczej, przestają nią być. W styczniu Josi znów zadzwoniła. Lisa miała bójkę z inną osadzoną i została przeniesiona do innego więzienia. Pytała o Sofię. Chciała pisać listy. Nie wiedziałem, co zrobić. Z jednej strony uważałem, że Sofia powinna mieć kontakt z matką, jeśli chce. Z drugiej obawiałem się, że listy ją rozbiją emocjonalnie. Skonsultowałem się z kimś bardziej doświadczonym. Powiedział, że kontakt nie zaszkodzi, o ile najpierw przeczytam listy sam. Chciał mieć pewność, że Lisa nie napisze czegoś nieodpowiedniego. Pierwszy list przyszedł w lutym. Krótki. Jedna strona. Lisa pisała, jak bardzo tęskni i jak żałuje. Pisała, że próbuje się zmienić i że ma nadzieję, że kiedyś znów zobaczy Sofię. Sofia czytała go dwa razy. Potem zapytała, czy może odpisać. Zgodziłem się i zaproponowałem pomoc. Napisała krótki list o nowej szkole, że mieszka teraz ze mną, że tęskni, ale czuje się dobrze. Od tego momentu listy stawały się regularne. Przychodziły raz w tygodniu. Krótkie, pozytywne. Lisa pisała o książkach, które czyta, zajęciach w więzieniu. Sofia pisała o szkole i o tym, co robimy razem. Widziałem, że te listy ją cieszą. Nosiła je ze sobą, czytała wiele razy. Korepetycje przynosiły efekty, poprawiła się w matematyce, zaczęła więcej czytać. Kupowałem jej książki, które potem czytała mi wieczorami. Stało się to naszą wspólną rutyną. W tym czasie w pracy pojawiły się problemy.
Przełożony wezwał mnie i powiedział, że zbyt często biorę wolne na spotkania szkolne i sprawy Sofii. Powiedział, że rozumie sytuację, ale muszę ją lepiej zorganizować. Zaproponował, bym rozważył urlop bezpłatny w ramach opieki rodzinnej. To oznaczało brak wynagrodzenia. Nie mogłem sobie na to pozwolić, ale też nie chciałem zaniedbywać Sofii. Próbowałem planować wszystko po pracy lub w przerwach, ale nie zawsze się udawało. W marcu pogorszyły się relacje z rodziną. Rodzice postanowili odwiedzić siostrę na Wielkanoc, a ona zaprosiła mnie i Sofię. Uznałem, że to dobra okazja, by poznali ją i może zmienili zdanie.
Byli uprzejmi, ale chłodni.
Rzucali aluzje, jakby Sofia nie istniała. Gdy byliśmy sami, mówili mi, jak bardzo to wszystko mnie niszczy. Mimo tego, coraz częściej spędzałem z Sofią weekendy.
Parki, biblioteka, kino.
Zaczynam czuć się jak prawdziwy ojciec, a nie tylko ktoś, kto próbuje nim być. Relacje z rodziną są nadal napięte. Z bratem nie rozmawiam, a praca wisi na włosku. Ale ojcostwo zmieniło mnie na lepsze. Tak jak decyzja o trzeźwości, to był przełom. Teraz mam więcej powodów, by wytrwać. W jednym z ostatnich listów Lisa napisała, że może kwalifikować się do wcześniejszego zwolnienia za rok. To wszystko zaczęło mnie mocno stresować, bo nie miałem pojęcia, co się stanie, jeśli Lisa zechce odzyskać Sofię. Umówiłem się na spotkanie z prawniczką. Chciałem dowiedzieć się, jakie mam prawa. Wiele się wydarzyło, ale zacznę od tej rozmowy z adwokatką. Wyjaśniła mi, że skoro moje nazwisko widnieje w akcie urodzenia Sofii i opiekuję się nią już od miesięcy, mam pełne prawa rodzicielskie. Ostrzegła jednak, że jeśli Lisa wyjdzie z więzienia i zdecyduje się walczyć o odzyskanie córki, sytuacja może się skomplikować. Najlepsze, co mogłem zrobić, to rozpocząć formalny proces o pełną opiekę prawną. To oznaczało rozprawę sądową, wizytę pracownika socjalnego w domu, ocenę moich kompetencji jako ojca. Koszt: około $2000 pieniędzy, których nie miałem. Postanowiłem poczekać, zobaczyć, co wydarzy się z Lisą, zanim wydam wszystko na prawnika. W czerwcu zadzwoniła Josi, znaleziono narkotyki w celi Lisy. Miała nowe zarzuty. Zwolnienie warunkowe oddalało się o rok, może dwa. Nie wiedziałem, co czuć. Z jednej strony nie groziła mi już walka o Sofię. Z drugiej, matka mojego dziecka pogrążała się coraz bardziej. Nie żywiłem do niej urazy.
Sam kiedyś byłem na dnie. Wiedziałem, jak trudno się z tego wydostać. Powiedziałem Sofii o tym, co się stało. Miała prawo wiedzieć. Może dlatego jej matka przestanie pisać. Po tej rozmowie zauważyłem zmianę. Sofia mniej interesowała się listami. Lato było trudne, nie było szkoły, a ja musiałem znaleźć opiekę na czas pracy. Siostra zaoferowała pomoc, ale Sofia wolała dzienny program w lokalnym centrum społecznościowym. Zapisałem ją $150 tygodniowo, taniej niż niania. W lipcu zadzwonił mój brat. Powiedział, że myślał o naszej kłótni. Przeprosił za niektóre słowa. Nadal uważał, że wziąłem na siebie zbyt wiele, ale widział, że Sofia ma się dobrze. Zapytał, czy może ją poznać lepiej. Wahałem się, ale brzmiał szczerze, więc zaprosiłem go na kolację. Poszło lepiej, niż się spodziewałem. Przyniósł Sofii książkę o piłce nożnej, nowym jej zainteresowaniu. Pytał o zajęcia letnie. Sofia była nieśmiała, ale rozluźniła się, gdy brat zaczął opowiadać śmieszne historie z mojego dzieciństwa. Gdy Sofia poszła spać, długo rozmawialiśmy. Przyznał, że się mylił. Najbardziej wzruszyło mnie, gdy powiedział, że wszystko, co zrobiłem przez ostatnie miesiące, to największa rzecz, jakiej się po mnie nie spodziewał. Od tego wieczoru wszystko się zmieniło. Brat zaczął dzwonić regularnie. Czasem zabierał Sofię do parku albo na lody. Stał się wielką pomocą. Niestety, moi rodzice nie zmienili zdania. Gdy dowiedzieli się, że brat spędza czas z Sofią, zadzwonili, by powiedzieć mu, że są rozczarowani. Powiedzieli, że cała rodzina wspiera moje złe decyzje i że wszyscy tego pożałujemy. Twierdzili, że to oni byli przy mnie, gdy walczyłem z alkoholem. To nieprawda, to moi bracia i siostra byli przy mnie. Od tamtej pory nasze relacje są napięte. W sierpniu Sofia zaczęła znów pytać o matkę. Chciała ją odwiedzić w więzieniu. Zacząłem szukać informacji. Okazało się, że dzieci poniżej 18 lat mogą odwiedzać osadzonych tylko z zatwierdzonym opiekunem i po przejściu procedury. Nie wiedziałem, czy taka wizyta będzie dobra dla Sofii. Znów poradziłem się szkolnej psycholożki. Wizyta została zaplanowana na sobotni poranek we wrześniu. Sofia była zdenerwowana, zadawała wiele pytań, jak wygląda więzienie, ile tam będziemy. Starałem się ją przygotować, choć sam też byłem spięty.
Mam swoje wspomnienia z tamtego miejsca. Spotkanie trwało około pół godziny. Lisa pytała o szkołę. Mówiła, jak bardzo tęskni. Sofia odpowiadała, ale czułem, że jest spięta i ciągle spoglądała na mnie. Lisa też pytała o nasze życie. Podziękowała mi za opiekę nad Sofią. We wrześniu Sofia zaczęła 5. klasę. Znów w tej samej szkole. Finanse powoli się poprawiały. Dostałem niewielką podwyżkę. Lepiej zarządzałem budżetem. Zacząłem spłacać karty kredytowe. To była chyba pierwsza naprawdę pozytywna aktualizacja. W marcu, prawie 2 lata po tym, jak Sofia zamieszkała ze mną, odbyła się rozprawa o opiekę. Adwokatka miała rację co do kosztów, sąd, dokumenty, honoraria, wyszło około $2500. Musiałem sięgnąć do funduszu emerytalnego. Ale wiedziałem, że warto. Lisa nie sprzeciwiła się. Josi powiedziała, że została przeniesiona po kolejnym incydencie i znów miała postawione zarzuty. Sędzia przyznał mi pełną opiekę prawną nad Sofią. Rozprawa była krótka. Lisa się nie pojawiła, nikt nie protestował. Sofia nie musiała zeznawać, ale spotkała się z kuratorką, która rozmawiała z sędzią. Z rodzicami nie poprawiło się nic. Zadzwonili po rozprawie, by powiedzieć, że są rozczarowani. Mama mówiła, że liczyła, że przejrzę na oczy i zrozumiem, że nie nadaje się na samotnego ojca. To była ostatnia rozmowa. Oni przestali dzwonić, ja przestałem próbować. Brat został świetnym wujkiem dla Sofii. Siostra nadal nas wspierała. A potem nadszedł trudniejszy czas. Na wiosnę Josi zadzwoniła, Lisa trafiła do szpitala po incydencie w więzieniu. Stan ciężki. Niewiele wiadomo było, ale podobno została ranna w bójce. Musiałem zdecydować, czy powiedzieć o tym Sofii. Postanowiłem poczekać, aż będzie coś konkretnego. Josi miała mnie informować. 2 tygodnie później zadzwoniła znów. Lisa zmarła w szpitalu. Oficjalnie powikłania po wewnętrznych obrażeniach. Możliwe dochodzenie. To była najtrudniejsza rozmowa w moim życiu. Usiedliśmy po szkole. Powiedziałem jej, że mama nie żyje. Zapytała, czy przez narkotyki. Odpowiedziałem, że została ranna. Sofia płakała kilka minut. Pogrzeb był kameralny. Moi bracia byli obaj stali, obejmując swoją siostrzenicę. Sofia chciała coś powiedzieć. Przeczytała krótki list, który napisała do mamy. W pracy nastąpiła zmiana. Mój przełożony przeszedł na emeryturę. Nowy był bardziej wyrozumiały. Firma wprowadziła elastyczne godziny, mogłem chodzić na zebrania w szkole.
Finansowo też było lepiej. Spłaciłem długi. Zacząłem znowu odkładać. Sofia poszła do gimnazjum jesienią, duża zmiana. W tym czasie zaczęła pytać o związki i randki. Zauważyła, że koleżanki mają sympatię i chciała wiedzieć, czy ja z kimś się spotykam. Powiedziałem, że nie. Śmierć Lisy przyniosła komplikacje prawne. Musiałem zająć się jej spadkiem, parę rzeczy w magazynie. Zostawiłem kilka zdjęć i biżuterię, może kiedyś będą miały wartość dla Sofii. Dziś ma 14 lat. Dobrze radzi sobie w szkole. Ma przyjaciółki, dobre oceny, jasno określone cele. A teraz pojawiła się kolejna prawda. Moi rodzice, nie mi, lecz mojemu bratu, wyjawili prawdziwy powód, dla którego nie chcieli, żebym przyjął Sofię. Wyszło to przy okazji rozmowy, w której wyjaśnili mu swój plan emerytalny. Liczyli, że każde z dzieci będzie im co miesiąc przelewać pieniądze, a z oszczędności zbudują spokojną starość. Brat nie ma żony, mieszka sam, zarabia przyzwoicie. Siostra ma dzieci, ale z mężem dobrze zarabiają. Ja ledwo wiązałem koniec z końcem. Wzięcie Sofii oznaczało, że w ich oczach odpadam z planu. Brat był wściekły. Powiedzieli mu, że może jeszcze uda się naprawić relacje ze mną, zanim mnie poproszą o wsparcie. Ale firma ojca ogłosiła zwolnienia i stracił pracę. Nie byli zaskoczeni, ale myśleli, że zdążą, a raczej, że my ich uratujemy. Podjęliśmy decyzję, nikt z nas nie będzie im płacić. Ja, bo relacja jest martwa. Brat, bo powiedział im prosto, że nie zasługują na ani centa. Siostra, bo oszczędza na studia dzieci. I też pamięta, jak nas traktowali. Niech szukają pracy albo zacisną pasa. Po kwocie, którą chcieli, wnioskujemy, że ich oszczędności są niewielkie. Sofia ma się świetnie. Tak bardzo, że za kilka lat trzeba będzie myśleć o jej studiach. Postawa mojej siostry mnie oświeciła, muszę zacząć odkładać już teraz. Czuję, że każdego dnia uczę się czegoś nowego. O rzeczach, które wcześniej nie przyszłyby mi do głowy. Może dlatego, że sam nigdy nie byłem na studiach. Moja głowa po prostu tego nie zakładała.